Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Analityk polityczny, były parlamentarzysta Jan Maria Jackowski jest naszym gościem w poranku Siódma9. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Prezydent Nawrocki skrócił swoją wizytę na Węgrzech i nie spotka się z Viktorem Orbanem, bo ten spotkał się z Władimirem Putinem. Takie znaki mają ważne znaczenie?
No to jest czysto taki PR-owy gest. Ja tutaj nie znam wszystkich okoliczności tych uzgodnień, tych ustaleń, które w tej sprawie miałyby być. Prawdą też jest taka, że w ten sposób napinają się nasze stosunki z Węgrami. Już jest reakcja mediów węgierskich i to też pokazuje, że możemy tracić cennego sojusznika w naszej trudnej sytuacji w Unii Europejskiej. I z tego punktu widzenia całościowo trzeba by było spojrzeć na tę sprawę. Czy niespotkanie z Viktorem Orbanem spowodowało, że nie doszło do tego spotkania z Putinem? No doszło. To, że Węgry mają taką agendę polityczną i ze względu na to, jak tłumaczą, potrzebują tych surowców rosyjskich, w związku z powyższym muszą dbać o jako takie stosunki z Rosją, no to jest powszechnie od dawna wiadomo. To, że sceptycznie patrzą na perspektywę zakończenia wojny na Ukrainie, w tym sensie, że są zwolennikami szybkiego zawarcia pokoju, a nie przedłużania tego stanu rzeczy, to też wiadomo od dawna. Więc tutaj trzeba te wszystkie okoliczności brać pod uwagę i trzeba o tym wszystkim pamiętać, że Polska w tej chwili jest w bardzo trudnym momencie, ponieważ Amerykanie najwyraźniej z Rosją i z Chinami ustalają nowy porządek świata. Powiem więcej, nawet Europa jest odsunięta tak naprawdę od głównego nurtu tych dyskusji i ustaleń. No a Polska jeszcze w tym wszystkim jest rzeczywiście w bardzo trudnej sytuacji. Także no, trudno być optymistycznie nastawionym do tego, co się po prostu obecnie dzieje.
Faktycznie prasa węgierska grzmi i mówi o tym odwołaniu spotkania jako o skandalu, a przecież Viktor Orban uznawał prezydenta Nawrockiego za swojego sojusznika.
Tak, no więc to na pewno będzie dalszy element komplikacji stosunków polsko-węgierskich.
I tutaj to, co mamy, to widać wyraźnie, że Węgry zacieśniają współpracę ze Słowacją i to będzie blok. Czechy mają, że tak powiem, swoją agendę i swoje kierunki dyplomatyczne, a Polska pozostanie w tym osamotniona. Ten format wyszehradzki, on może nie odgrywał w ostatnich latach jakiejś doniosłej roli w ramach Unii Europejskiej, tym niemniej był ostatnim formatem, w którym Polska jakoś funkcjonowała i moim zdaniem Polska, jeżeli się wyimpasuje z tego czworokąta wyszehradzkiego, no to w jakiś sposób osłabi swoje wpływy w Europie Środkowej i Środkowo-Wschodniej. No a to jest jedyna nasza szansa na to, żebyśmy mieli jakąś pozycję w ramach Unii Europejskiej. Więc to trzeba wszystko na te sprawy trzeba patrzeć łącznie, więc z tego punktu widzenia też trzeba oceniać to, co się ostatnio wydarzyło.
A jak zatem prezydent Nawrocki radzi sobie na tym najwyższym urzędzie i jak dba o polskie stosunki międzynarodowe?
No myślę, że tutaj kluczowa to była ta jego pierwsza wizyta w Stanach Zjednoczonych. Pamiętamy, jakie nastawienie było przed tą wizytą. No a ta wizyta się zakończyła ogromnym sukcesem prezydenta Nawrockiego wtedy i nawet jego przeciwnicy musieli to uznać. Myślę, że problem jest też taki, że prezydent Nawrocki widać wyraźnie nie będzie takim malowanym prezydentem, notariuszem układu rządzącego, czy nie będzie ustawiany do narożnika przez Donalda Tuska i tu widać wyraźnie, że iskrzy na tej linii i również w obszarze polityki zagranicznej będzie iskrzyło. I trzeba o tym wszystkim pamiętać i trzeba też pamiętać, że prezydent ma jeszcze <laughs> 4,5 roku swojej prezydentury, a rząd co najwyżej, co najwyżej ma horyzont do najbliższych wyborów. Co będzie dalej, nie wiadomo. Ja nie mówię, że na pewno Donald Tusk nie będzie rządził po wyborach w 27 roku, bo niektórzy tak uważają, ale ja bym bardziej ostrożnie do tego wszystkiego podchodził.
Do tego jeszcze przejdziemy, do tego wątku, bo jest bardzo ciekawy.
Tak jest, także tutaj trzeba o tym wszystkim pamiętać i myślę, że prezydent Nawrocki może odegrać istotną rolę w budowaniu pozycji Polski na arenie międzynarodowej i im szybciej rząd będzie starał się konstruktywnie współpracować w tych obszarach, w których ta współpraca jest możliwa, tym lepiej będzie dla Polski i dla Polaków.
Powiedział pan, że na tej linii prezydent-rząd bardzo, bardzo iskrzy i faktycznie da się to odczuć, zauważyć. Prezydent nie podpisał chociażby nominacji oficerskich. To jest pokaz siły?
No to jest pokaz, to nie tyle pokaz siły, ile to jest pokaz, że prezydent nie żartuje i poważnie swoje deklaracje traktuje. Ja uważam, że takie próby upokarzania prezydenta przez premiera Tuska i jego ministrów i ustawianie do kąta, co prezydent może, i mówienie, szturchanie, że no przecież to jest nowy człowiek, on w ogóle nie zna tych mechanizmów konstytucyjnych, on właściwie jest debiutantem, więc my go tutaj musimy trochę utemperować. To jest żałosne i to jest takie małe. To jest małe takie zachowanie. I myślę, że prezydent jest na tyle zdeterminowany i ma jednak takie instrumenty, że za chwilę to rząd bardzo zaboli. Także to jest taka, moim zdaniem, to jest po prostu taka niedojrzałość polityczna ze strony premiera Tuska i jego ministrów, którzy chyba bardziej im zależy na tym, żeby efektowny wpis na Platformie X się pojawił, niż żeby uprawiać realną politykę.
A co ciekawe, po tych 100 dniach prezydentury Karola Nawrockiego nawet sceptycy bardzo dobrze go oceniają.
Tak jest. No tutaj widać, że prezydent Nawrocki ma przemyślane wiele kwestii, ma ustabilizowane poglądy. To nie jest tak, że jest to osoba, która no dopiero wyrabia sobie poglądy na wiele kwestii. Jest historykiem, także to był prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, więc też ma pewne doświadczenia i przemyślenia w zakresie relacji, przynajmniej z niektórymi krajami, z którymi Instytut Pamięci Narodowej tak czy inaczej współpracuje ze względu na specyfikę tej instytucji. Więc wydaje się, że tutaj to będzie takie obszczekiwanie prezydenta przez ekipę rządową, ale to nie robi, zdaje się, wrażenia na prezydencie Nawrockim. On to przetrzyma, a za chwilę będzie posypanie głowy i przyjście do Kanosy po prostu, bo się jednak okaże, że słabe relacje rządu Donalda Tuska ze Stanami Zjednoczonymi i to, że Donald Tusk, co też jest nieprofesjonalne, miał talent w obrażaniu przyszłych prezydentów Polski i Stanów Zjednoczonych i to, że misja pana kierownika placówki Klicha w Waszyngtonie no jest zupełnie nieefektywna, bo on nie ma dostępu do tych kanałów i do tych możliwości. Nie jest w randze ambasadora i nie będzie.
Więc im szybciej zostanie wycofany z Waszyngtonu i zaczną się na przykład poważne rozmowy nad jakimś dobrym kandydatem na tę bardzo ważną placówkę dyplomatyczną, tym lepiej dla Polski. No a takie trwanie, no to po prostu będzie się niestety źle odbijało na budowaniu naszej pozycji, na naszych możliwościach oddziaływania na to, co się wokół nas dzieje, ale również to, co się z nami dzieje, bo przecież słyszymy, że w tej pierwszej wersji planu pokojowego ponad naszymi głowami, bez wiedzy polskich władz, no zadecydowano, że na przykład ponoć myśliwce mają stacjonować europejskie na naszym terytorium, ale z tego, co mówią przedstawiciele rządu i prezydenta, nikt z Polską tego nie konsultował.
A nowy marszałek Włodzimierz Czarzasty ułatwi tę współpracę? Spełni się w tej nowej roli?
Mi się wydaje, że pan marszałek Czarzasty napina mięśnie, próbuje skonsolidować środowisko lewicowe i tak jak uchodził za taką osobę, która odegrała negatywną rolę przy okazji afery Rywina, która położyła lewicę na 20 lat, w tym sensie, że z jednej z partii głównego nurtu najsilniejszych spadła do ligi drugiej albo trzeciej, nawet w którymś momencie, czy ligi okręgowej, bo przecież w latach 2015-2019 lewicy nie było w Sejmie. Więc próbuję teraz u schyłku swojej kariery politycznej po prostu odbudować lewicę według swojej wizji. No i z tego punktu widzenia uznał, że tutaj pokaże prezydentowi, jak on sobie wyobraża relacje z głową państwa. I tu też trzeba pamiętać, że będzie marszałkiem Sejmu najwyżej do 2027 roku, a to będzie zaledwie kończył się drugi rok prezydentury Karola Nawrockiego, który jeszcze będzie miał w perspektywie 3 lata, a być może, jak będzie się ubiegał o reelekcję, jeszcze następnych 5 lat. Więc sądzę, że z takiej roztropności politycznej, a tego by należało od polityków oczekiwać, lepsze są zawsze konstruktywne rozmowy. Można kogoś lubić, nie lubić, zgadzać się, nie zgadzać. To jest naturalne wśród ludzi i też wśród polityków. No ale trzeba się profesjonalnie zachowywać, a nie emocjonalnie i w sposób rozhisteryzowany.
A wiemy doskonale, że czas płynie bardzo, bardzo szybko i te kolejne wybory już za 2 lata w 2027 i z najnowszego sondażu.
No za niecałe, za niecałe, pani.
Za niecałe, dokładnie, nawet za niecałe, tak. I z tego najnowszego sondażu dla Wirtualnej Polski wynika, że większość ankietowanych, ponad 50%, uważa, że do władzy wróci Prawo i Sprawiedliwość. No i właśnie, teraz pytanie, czy to znaczy, że Prawo i Sprawiedliwość tak dobrze sobie radzi, a koalicja radzi sobie tak źle?
No ja tutaj trochę bym studził.
Chociaż sondaże liczbowe pokazują trochę co innego, bo prowadzi właśnie koalicja, Prawo i Sprawiedliwość traci, a Konfederacja rośnie w siłę.
To znaczy może się okazać, że bez Konfederacji Korony Polskiej nie będzie można złożyć większości, dlatego że jeżeli by miała być koalicja PiS-Konfederacja, no to niektóre sondaże pokazują, że nie miałaby bezwzględnej większości, czyli ponad 231 posłów. Tak samo Platforma Obywatelska z PSL-em, czy z Lewicą, czy z tym ugrupowaniem, które przejdzie przez próg wyborczy, też nie miałaby większości. Także ja tutaj patrzyłbym z dużą taką ostrożnością przy wysnuwaniu jakichś wniosków, kto będzie po następnych wyborach. Tu są wszystkie scenariusze możliwe. PiS wyraźnie nie potrafił przekuć zwycięstwa Karola Nawrockiego na jakiś wzrost sondaży. No już tutaj widać wyraźnie, że traci w tych sondażach i to już jest jakaś tendencja, no sądząc po analizie tych z ostatnich miesięcy tych sondaży. No, Konfederacja mniej więcej, <coughs> przepraszam, stoi w miejscu, to znaczy z pewnymi wahaniami plus minus 1-2%, ale mniej więcej stoi w miejscu. Natomiast Platforma, czy przepraszam, Koalicja Obywatelska teraz zjada elektorat swoich przystawek. No i rzeczywiście według tych sondaży ma całkiem niezłą sytuację. No ale pytanie jest, z kim ewentualnie po tych wyborach mogłaby rządzić. Także ta sytuacja jest bardzo dynamiczna i proszę sobie wyobrazić, że nie daj Boże, nie daj Boże, mówię, mielibyśmy jakąś wzrost eskalacji napięcia wewnętrznego i braku poczucia bezpieczeństwa przez obywateli. No, kilku obywateli Ukrainy działających ponoć, jak twierdzi rząd, na zlecenie Federacji Rosyjskiej, podjęło akcję dywersyjną przy torach prowadzących do Lubina, kolejowych, i jakie to napięcie w kraju wywołało, jakie dyskusje. Więc nie daj Boże kilka takich wydarzeń i te nastroje społeczne mogą się tak zmienić, że to może mieć istotny wpływ na scenę polityczną i na notowania poszczególnych ugrupowań. Więc ta sytuacja jest bardzo niestabilna i nieprzewidywalna.
I tak jak słyszymy, z końcem roku mnóstwo tych analiz politycznych. Naszym gościem w poranku Siódma9 był Jan Maria Jackowski. Bardzo dziękuję, dobrego poniedziałku i dobrego całego tygodnia.
Dziękuję również, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.